Kurde, trafiłem jednego. Wiesz co, powiem ci, że no niesamowite wyzwanie jest na tym trybie strzelać snajperką, nie? Masz tylko jeden strzał.
Nie, dobrze się strzela. A, bo ty masz przeciągnięcie, musisz tego zaciągnąć.
Tak.
No to chuj.
To jest wyzwanie, stary. Musisz pierwszy strzał oddać celny. Ale bania.
Ja z Magnumem teraz biegam do
Jest! Jest! Jednym hitem zabiłem dwóch! <laughs>
Lol. Jeszcze heady może, co?
Eee, jednemu heada strzeliłem. To było zajebiste. Się ustawili, nie?
To gryzy, nie?
Jezu. No. Eee, dwadzieścia jeden. Aha, czterdzieści pięć dziesięć. Dobra, ja idę luzera otworzyć mu drzwi, bo kurde się z nim nie widziałem w sumie parę miesięcy.
Aj!
No kurwa.
Zaraz będę.
To ty się na mnie zrespiłeś i go nie zabiłeś?
Ja.
Masakra.
Ej, to ja zaraz będę, nie?
No się schował tu. Dobra, dobra.
Mhm. Nie, ja używam często. Kurde! Zabiłem dwa razy chyba Tomiego i dwa razy dostał banię ode mnie. Kurde, nie trafiłem go? Dobra, mam go. Altaira zabiłem, o nie! Ah!
A słuchajcie, kurwa, na całej mapie w ogóle.
Zajebiste to jest, mi się podoba ten odgłos. Taki hit? Jeps, kolesia nie ma, nie? Ja pamiętam, że jeszcze flaga chyba na dole. A jest flaga na dole. Ale! Za. O nie! Uch! Bania!
Aaaa! O, oberwał granatem jeden. Ratowałem tyłek naszemu.
No ja pierdolę.
To jest nasz. Kurde, ale czaisz, trafiłem jeszcze typa, który już praktycznie był za winklem schowany, nie? I takie, o, oberwał jeszcze w plecy, nie? Chociaż już myślał, że już udało mu się uciec, nie? To było takie chamskie z mojej strony. <laughs>
Ten pierwszy koleś jest bardzo ogarnięty u nich.
Aj, zmienił mnie. Ale weszła bania. Aj, ale zdążyłem zabić typa z headshotem jeszcze. Z pistoletu, ale udało się. Reload. Ale to była bzdura.
No nie. Latarka chujowa na klaser lepszy. Ja pierdolę, dość, że shotgunem to jeszcze koleś kampił.
Kurde.
Na asą.
O, ale banie! Ej, nie wierzę, że ten koleś Tommy ma takiego pecha do mnie, nie? Za każdym razem, kiedy go tak naprawdę zabiję, to headshotem, nie?
Czte, ej, cztery, czterech ludzi z granata rozjebałem.
Good job.
Kolesie coś czwórki podłożyli, nie? A wyjebał <laughs> co razem z granatem wszystko i...
Nice. Nie wiem, tam jest typ w ogóle, nie widać.
Ja pierdolę, ich na dole jest.
Dobra, nożuję typa, bo mnie denerwuje. Nie mogę go trafić.
Widziałem to.
Ale pięknie!
Nie, latarka, latarka, uważaj.
Nic nie widzę.
Jest tu.
Odbiło się, czaisz? Mam go! On nie wiem, gdzie uciec, więc musiał wybiec, albo zostać tam.
Ej, za nami, za nami dwóch. Plecy na czujniku, zobacz na mapę. Kurwa.
Mam jednego, kurde, za... Ach, a tego z lewej... A podniesie jest.
Podnieśli mnie, podnieśli mnie.
Nice, mnie też. Tu ktoś jest jeszcze.
Ej, idą znowu. Od tyłu. O kurwa, od tyłu. Zajebałem jednego.
Podniesi mnie znowu. O kurwa.
Mam go. Mam kolejnego. A! A! Granat! Przyjmuję flagę na środku pola bitwy. Zresztą czterdzieści pięć kili, nie? Nie jest tak źle. Granatu.
Ej, gościu mnie minął, jarzysz? Ja nie mogę przebieg koło mnie.
Kurde, ale pod koniec niezłą serię miałem teraz. No sporo osób zabiłem ci powiem. O, wygraliśmy. Czy nie?
Ja.
Przegraliśmy.
Przejął. O ja pierdolę.
Ała, ała, mnie poturbowaliście, nie? Ja mam gdzieś zero H P prawie, nie?
Nie, nie, nie trafiłem cię. To nie ja cię trafiłem.
Cholera. Dobra, mam go. Mariano! Kurka wodna, no. Mariano znowu ode mnie odeberwał. Ktoś mi gonił? Cholera, tam są ludzie.
Ja pierdolę, nas ze shotguna we mnie, nie? Ale zezy.
Nie wierzę. Koleś w plecy nie potrafił zabić typa, nie? I sam musiałem go zabić, abym zginął. <laughs> Co to było?
Ja pierdolę.
Tam czasami tak stoję, myślę, że to głowa jest, nie? Ci, co to robią, Bartka i Czarka zabiłem. Oni w ogóle tutaj jakieś dziwne spotkanie mieli, wiesz?
Kurwa.
O. Ja nie wiem, teraz biegam, nie mogę spotkać nikogo. Wow!
Ja pierdolę, a ja na trzech wpadłem, nie?
Taki zestaw, że ze snajperką biegać, nie? Bolt action. Nie trafiłem, nie wierzę. No nie!
No kurwa.
Flagi mamy. dwadzieścia jakieś. O, dwóch na raz.
I co, ile masz? dziewiętnaście.
No jo, M trzysta dwadzieścia, bo już nie wytrzymał, że ich go biłem, co? Ja go, ile tam go zabiłem, nie spojrzałem, kurde.
Ja pierdolę, dziesięć procent. Dojebałeś go.
Tak? Przepraszam. Ale ładnie. Ej, czemu dostałem z rury? Co, co się dzieje?
Kurwa, kurwa, kurwa.
Mecha! Headshot. Ej, albo się zdaje, albo zabiłem znowu dwóch jednym strzałem. Ależ pięknie. Aj! Szczególnie na hardkorze, bo to łatwo zginąć, nie?
No nie.
Co tu się stało? Co to wybuchło, stary?
No powaga, no widzimy, jak koleś pada.
Ach! Ale bania.
Ja nie mogę, ale akcja. Skoczyło mi się, a wyciągnąłem pistolet, z czegoś teraz jebałem.
Good. Kurde, nie wierzę, ale akcja, nie? Wyskoczyłem na kolesia, nie trafiłem go i mnie zabił, nie?
<laughs>
<laughs>
O, podniesie mnie.
No nie! Ale to...
Nie! Ja, kurwa, no podniesie mnie i gra.
To był jeden z tych respów, który nie powinien mieć miejsca u mnie, nie? Czyli zrespiłem się na kolesiu i od razu oberwałem, nie? Ale pięknie. Pięknie, kolejny. Oj, i z góry mnie zabił. Ale niedobrze.
Ja pierdolę. Weszłem strzałem na plecy, ale jeden był odwrócony. I chuj, nie wszedł.
Jednego pomściłem.
Ale co za kampis? Kurwa, gdzie jestem?
A, chciałem zanurzować jeszcze jednego, cholera, nie udało mi się. To walka o Śródziemie, nie? G G! Win! No to odblokowałem to osiągnięcie w końcu. Nice. Która jest godzina w ogóle? No, szesnaście po jedenastej. Dobra, myślę, że idealna pora, żeby zakończyć.
Ja.
Odblokowałem sobie to jeszcze, spójrzmy, jak to ładnie wygląda. Uuu. J N G dziewięćdziesiąt odblokowałem. To już chyba wszystkie snajperki mam. Chociaż tak snajperem nie gram. <laughs>
<laughs> Ja też będzie, tylko byle odblokować.
Ale ważne, że odblokowałem. No dobra.